Cześć siemanko, witam na kanale Czarny Sport, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie typowali tabelę Ekstraligi pierwszej oraz drugiej ligi żużlowej. I wiem, odcinek miał się pojawić dużo, dużo wcześniej, ale z przyczyn zależnych, ale i też niezależnych ode mnie pojawi się dopiero dzisiaj, znaczy w momencie, kiedy wy to oglądacie. Także już bez przedłużania zacznijmy typowanie. Jak wiemy, Polonia Piła złożyła wniosek o licencję i oficjalnie wystartują w lidze. Jednak jeśli chodzi o moje typowanie, to właśnie Polonię Piła typuję na ostatnim miejscu w tabeli, czyli na siódmym w drugiej lidze. Przed rokiem mówiłem, że Polonia Piła to jest taki zlepek zawodników i chodzi o to, żeby w ogóle klub istniał. No i w tym przypadku będzie dosyć podobnie, moim zdaniem oczywiście, i <laughs> za każdym razem będę to podkreślał, że moim zdaniem, że w mojej opinii i tak dalej, i tak dalej. W zeszłym roku mogę się pochwalić, że to się sprawdziło i być może w tym roku również się sprawdzi. Na miejscu szóstym postawiłem klub Unii Tarnów, a więc Jaskółki. Właściwie na szóstym miejscu Unia Tarnów zakończyła poprzedni sezon i nic nie skłania mnie do tego, żeby wyżej mieli się znaleźć w tabeli, po prostu. Natomiast ciekawie robi się, jeśli chodzi o miejsce piąte, jakie będę typował na nadchodzący sezon w drugiej lidze, bo typuję, że tę lokatę na koniec sezonu zajmie drużyna Kolejarza Rawicz. Na sezon 2022 Rawicz zakontraktował dosyć sporo zawodników i jak widać nie do końca się to opłaciło. W tym okienku transferowym było ciut inaczej, ale moim zdaniem nie ma takich nazwisk, które by po prostu pociągnęły tę drużynę nawet do play-offów w drugiej lidze, bo piąte miejsce to jest poza play-offami. Ale wiecie, właściwie to troszeczkę wahałem się, czy Kolejarz dać na miejscu czwartym, czy na miejscu piątym. Ostatecznie na miejscu czwartym wylądował u mnie w typach Lokomotiv Daugavpils. Rok temu na nich nie stawiałem, zajęli miejsce czwarte, czyli awansowali do play-offów. No więc dlaczego miałbym w tym roku nie postąpić podobnie? Przyznam się szczerze, że ja mecze drugiej ligi oglądam bardzo rzadko i rzadko kiedy oglądałem mecz Lokomotivu Daugavpils, o ile to się w ogóle zdarzyło. Ale mimo wszystko, że tam nie ma jakichś nazwisk na światowym poziomie, nie są tacy rozpoznawalni to zawodnicy, to mimo wszystko zajęli te czwarte miejsce w zeszłym roku, a w tym roku chyba skład się zbytnio nie zmienił, dlatego mój typ jakby zostaje. Na miejscu trzecim postawiłem ekipę Stali Rzeszów. W zeszłym roku zaliczyłem mocnego falstarta, bo postawiłem ich na miejscu pierwszym. Tymczasem oni zajęli ich chyba piąte, ale być może w tym roku będzie ciut inaczej. Dobre transfery, Peter Kildemand, Jonas Jeppesen, no tylko to co pamiętam z głowy, a tych nazwisk było tam od pierona. Wydaje więc mi się, że wpadka, jaką w zeszłym roku było piąte miejsce w drugiej lidze, tym razem się nie zdarzy i że zajmą na koniec sezonu to miejsce trzecie. Na miejscu drugim zgadnijcie, kogo postawiłem, no tradycyjnie musi to być Kolejarz Opole. No niestety, to już tradycja, że Kolejarz Opole zakańcza sezon na miejscu drugim w tabeli i być może, i moim zdaniem tak się właśnie stanie, Kolejarz ponownie zakończy na drugim miejscu w tabeli. No to skoro powiedziałem te wszystkie drużyny, to już wiecie, kogo typuję na awans do pierwszej ligi, mianowicie Start Gniezno. Moim zdaniem ten skład jest właśnie najlepszy, mimo wszystko fakt, że są oni spadkowiczem z tej pierwszej ligi i skład nie zmienił się aż tak bardzo, przyszedł sam Masters, a więc dobre wzmocnienie. No i moim zdaniem nie będzie to drużyna typu Unii Tarnów albo Lokomotivu Daugavpils sprzed paru lat, kiedy zostawali w tej drugiej lidze, a właśnie Start z powrotem wróci do pierwszej ligi. A skoro mowa o eWinner pierwszej lidze, przechodzimy właśnie do niej, bo ja na miejscu ósmym typuję PSŻ Poznań, a więc Beniaminka tegorocznego. Dlaczego akurat Skorpiony? Nie wiem, to jest typowanie, a według mnie ich skład jest najsłabszy. Oczywiście tak w ogóle nie musi być. Na miejscu siódmym postawiłem drużynę Trans MF Landshut Devils. Diabły już w zeszłym roku udowodniły, że potrafią się ścigać u siebie i to była ich główna broń. Dzięki czemu dostali się do playoffów i zajęli doskonałe piąte miejsce w tabeli, ale według mnie teraz to nie wystarczy i zakończą na siódmym miejscu. Na miejscu szóstym według mnie zakończy drużyna Wybrzeża Gdańsk. W zeszłym roku postawiłem ich dosyć wysoko i bardzo się pamiętam przejadłem, dlatego w tym roku postawię bezpiecznie i szóste miejsce według mnie dla Wybrzeża jest takie w punkt. A zresztą Wybrzeże szóste miejsce zajęło również w zeszłym roku, więc jakieś tam doświadczenia mają. Na miejscu piątym typuję drużynę Rowu Rybnik. Przyszło paru fajnych chłopaków, Brady Kurtz, Patrick Hansen, ale mimo wszystko czegoś cały czas w tym Rybniku mi brakuje i według mnie więcej niż na te piąte miejsce po prostu nie starczy. Miejsce czwarte typuje Orzeł Łódź, czyli podobnie jak w zeszłym roku Orły skończyły na miejscu czwartym, tak w tym roku według mnie będzie bardzo, bardzo podobnie. Dlaczego? W sumie to nie wiem. Drużyny wyżej są lepsze, drużyny niżej są słabsze. Prosta filozofia. Miejsce trzecie, Arged Malesa, TŻ Ostrovia, Ostrów Wielkopolski. Dokładnie tak, in my humble opinion, to właśnie Arged Malesa zajmie trzecie miejsce, czyli spadkowiec z Ekstraligi. No i tak jak mówię, bardzo się zdziwię, jeśli Arged Malesa powtórzy swój wyczyn sprzed 2 lat i znowu do tej Ekstraligi awansuje, gdyż skład Ostrowi się aż tak nie zmienił, a dwie drużyny, które typuję wyżej, według mnie mają mocniejszy. Tą pierwszą drużyną, którą typuję wyżej od Ostrowi, czyli na miejscu drugim, jest Polonia Bydgoszcz. No i tak jak to było przed rokiem, czyli Polonia Bydgoszcz była typowana z Falubazem Zielona Góra do awansu, według mnie jest to teraz słuszne, gdyż Polonia faktycznie ma jeden z mocniejszych składów, tak samo jak zresztą Falubaz. A dlaczego Falubaz typuje wyżej? No właśnie, dlaczego Falubaz typuje wyżej? Pamiętajcie, że jest to tylko moje typowanie i w ogóle nie musicie się z nim zgadzać, ale jakby mam takie dziwne poczucie, że właśnie Falubaz wkurzony tym brakiem awansu z zeszłego roku postanowi zrobić wszystko, żeby po prostu tę ligę wygrać. I nawet jeśli jest ktoś taki jak Wiktor Przyjemski w Polonii Bydgoszcz, to oni go przeskoczą i po prostu tę ligę wygrają. No to oczywiście tylko i wyłącznie według mnie. I szybciutko przechodzimy sobie do Ekstraligi, bo ja na miejscu ósmym typuję Unię Leszno. I teraz bardzo proszę kibiców Unii Leszno o niezjedzenie mnie w komentarzach, gdyż po prostu jakąś drużynę na miejscu ósmym muszę dać. I ja wiem, że w mediach pisali, że to jeszcze nie jest czas na dawanie Unii Leszno na ostatnie miejsce w tabeli, bo oni jeszcze pokażą moc, ale mimo wszystko, no co, odszedł Jason Doyle, odszedł Dawid Bellego, no okej. Ale kto tak naprawdę przyszedł do Unii Leszno? No na przykład Chris Holder, na przykład Grzegorz Zengota. Są to zawodnicy, którzy potrafią jeździć, to na pewno, ale są to zawodnicy, którzy nie są gwarantem punktów i to jest mój główny argument za tym, że Unia zajmie ostatnie miejsce i spadnie z Ekstraligi, co by było no, nie lada niespodzianką, bo ja na miejscu siódmym typuję właśnie drużynę Wilków Krosno. Media się rozpisują, czy Wilki Krosno, czyli Beniaminek, utrzyma się w Ekstralidze jako pierwszy od dawna.
No i tak według mnie jest to możliwe, gdyż Krzysztof Kasprzak, gdyż Mateusz Świdnicki, Jason Doyle. Mimo wszystko, jeśli ten Wacław Milik i Andrzej Lebiediew odnajdą się w tej Ekstralidze, w której również kiedyś jeździli, na najlepszych obrotach oczywiście, to nawet jest szansa na coś więcej, ale to są oczywiście tylko moje typy. Na miejscu szóstym postawię drużynę Stali Gorzów. Ja wiem, dużo osób mówi o tym, że Stal będzie niesamowicie słabsza przez to, że odszedł Bartosz Zmarzlik, no i muszę powiedzieć, że coś w tym jest, ale jacy tam zawodnicy jeszcze zostali? Martin Vaculik, Szymon Woźniak, Anders Thomsen. No i właśnie, oprócz tych trzech zawodników, którzy są jakimiś tam gwarantami punktów, z małymi powiedzmy, że potknięciami, to przyszedł Oskar Pfeiffer. No mimo wszystko Zmarzlik za Pfeiffera mi się coś tutaj nie klei. Juniorka też nie wygląda na najlepszą, okej, Wiktor Jasiński U23 zawodnik, okej, jest Oskar Paluch, więc jakieś tam punkty oczywiście z tej pozycji będą, no ale na Vaculiku, Thomsenie, Woźniaku i Paluchu nie można całego składu opierać. Tak sobie myślę, że te postawione przeze mnie szóste miejsce dla Stali to i tak jest dosyć wysoko, więc... Na miejscu piątym postawiłem GKM Grudziądz. Ło, gołębie po raz pierwszy na innym miejscu niż siódmym? Otóż tak, jeśli moje typy się sprawdzą, to GKM Grudziądz w końcu zaszczyci play-offy i według mnie skończą na miejscu piątym, więc jest progres. Miejsce czwarte i mistrz Polski z 2021, czyli Betard Sparta Wrocław. Poprzedni sezon dla Sparty Wrocław nie był najlepszy, co tu dużo mówić, był fatalny, no zajęli miejsce poza podium, a byli aktualnymi mistrzami, zawieszenie Artioma Łaguty, ale w tym roku może to się całkowicie zmienić. Przyszedł Piotr Pawlicki, okej, on punktów nie gwarantuje, ale wrócił Artiom Łaguta i jeśli on utrzyma formę, jaką prezentował 2 lata temu, no to Sparta cały czas będzie się liczyć o medale. No i uwaga, uwaga, wkraczamy na podium Ekstraligi moich typów. Na miejscu trzecim postawiłem Apatora Toruń. W zeszłym roku Apator pokazał, że mimo wszystko te nazwiska są w składzie, ale coś tam bardzo mocno nie zagrało i ostatecznie skończyli bez medalu, ale być może w tym roku się to zmieni. Przyszedł Wiktor Lampart, wrócił Emil Sajfutdinow, więc dwóch naprawdę świetnych grajków, a skład stały, który był w zeszłym roku, tak naprawdę się nie zmienił. Jak to mówi Adam z kanału Zakręceni w lewo, wesoło musi być, a typowanie to przecież zabawa. W moich typach zostały już tylko dwie drużyny, możecie w komentarzu napisać i zgadnąć, którą drużynę postawiłem jako tegorocznego mistrza Polski. A ja was nie trzymam już w niepewności, według mnie w roku 2023 mistrzem Polski zostanie drużyna Włókniarza Częstochowa. Ale zanim ktoś napisze, jak to przecież to jest niemożliwe, Motor Lublin jest najlepszy, to najpierw właśnie przejdę do lubelskiej drużyny. Jarosław Hampel, Fredrik Lindgren, Jack Holder, Bartosz Zmarzlik, dlaczego oni by mieli nie zdobyć złota? Tak jak wielokrotnie powtarzałem, typowanie jest od tego, żeby troszeczkę się pobawić, a ja tutaj w składzie koziołków widzę taką malutką lukę i jeśli drużyny przeciwne ją wykorzystają, to Motor może tym mistrzem Polski w tym roku nie zostać. Oczywiście są to moje luźne typy, więc bierzcie też z przymrużeniem oka, bo jeśli chodzi o Włókniarza Częstochowa, to mamy tutaj aż dwóch zawodników z Motoru Lublin z zeszłego sezonu, a więc Maksym Drabik, który powrócił do Włókniarza po wielu, wielu latach, no i rzecz jasna Duńczyk Mikkel Michelsen. A do tego wszystkiego Leon Madsen, Kacper Woryna. Według mnie jest to jedna z najmocniejszych seniorskich formacji w tym sezonie. Oczywiście największą poprawkę biorę na Maksyma Drabika, gdyż on początek miał świetny, później coś tam nie grało. Jeśli chodzi o zawodnika U23, no to jest oczywiście Jakub Miśkowiak. Jeśli chodzi o juniorkę, no to mamy Franciszka Karczewskiego, Kacpra Halkiewicza, Kajetana Kupca. Więc jeśli chodzi o juniorską formację, to nie są oni chyba najlepsi w lidze według mnie, ale jeśli chodzi o całokształt, to Włókniarz taką szansę na złoto ma. Już w zeszłym roku pokazali, że są bardzo głodni złota, zatrzymała ich wtedy Stal Gorzów, ale być może w tym roku sprawy potoczą się zupełnie inaczej. Podsumowując, drużynowym mistrzem Polski w 2023 roku w mojej opinii zostanie Włókniarz Częstochowa, co bym zresztą z radością zobaczył. I po raz ostatni powtórzę, że jest to tylko i wyłącznie moja opinia, a jaka jest wasza, możecie dać znać w komentarzu poniżej. Wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zachęcam do subskrypcji kanału Czarny Sport. Pozdrawiam wspierających i do następnego odcinka albo live'a. Na razie, cześć!